Cena kawy na światowych rynkach w ciągu miesiąca zmalała o 9%. Co się dzieje na rynku kawy? O tym będę rozmawiał z Michałem Stajniakiem, ekspertem XTB. Dzień dobry, witaj.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Jakie są przyczyny tych spadków na światowych giełdach?
Ceny kawy faktycznie spadały w ostatnich tygodniach, natomiast jeszcze we wrześniu obserwowaliśmy poziomy powyżej 130 centów za jednego funta i powodem tych wysokich cen były spadające zapasy. Natomiast teraz mamy zupełnie odwrotną sytuację. Zapasy w ostatnich dniach zaczęły odbijać od 20-letniego dołka, bo zapasy spadły do najniższych poziomów od 2000 roku i powodem tego wzrostu zapasów jest to, że coraz więcej brazylijskiej kawy jest certyfikowana do dostaw, co powoduje, że generalnie tych zapasów na rynku może znacząco przybyć, bo sezon zbiorów w Brazylii był w minionym sezonie był bardzo dobry. Generalnie pogoda w Brazylii była naprawdę bardzo dobra. Rekordowe zbiory od ostatnich kilku lat, więc tej kawy jest naprawdę bardzo dużo, a dodatkowo mamy również obawy związane z koronawirusem, czyli kolejne lockdowny, które mogą zmienić popyt na kawę, przede wszystkim jeżeli chodzi o branżę gastronomiczną, czyli bary, restauracje, puby, tam gdzie najwięcej tej kawy arabiki się spożywa, tam ten popyt może spaść, wobec czego obserwujemy ten silny spadek cen kawy.
Czyli przewidujesz, że kawa będzie jeszcze tańsza i spadnie jej cena poniżej 100 centów?
Jeżeli chodzi o ceny arabiki, to uważam, że jest taka szansa, że cena kawy może spaść poniżej 100 centów w najbliższych tygodniach czy miesiącach. Jest to spowodowane tym, że faktycznie te zapasy zaczynają odbijać i generalnie tej kawy brazylijskiej będzie na rynku do dostaw coraz więcej. Dodatkowym czynnikiem jest działanie spekulantów. Spekulanci w dużej mierze zaczęli realizować zyski w ostatnich tygodniach z długich pozycji. Te długie pozycje będą w dalszym ciągu neutralizowane. Nie widać jeszcze odbicia po stronie sprzedających, czyli liczba sprzedających jest teoretycznie jeszcze dosyć mała. Natomiast jeżeli ona zacznie odbijać, wtedy cena kawy spokojnie zejdzie w okolice 100 centów za jednego funta. Natomiast też nie zdziwiłbym się, gdyby ceny spadły w okolice 95, czyli minimów z tego roku.
A patrząc na tą sytuację z punktu widzenia polskiego konsumenta?
Jeżeli chodzi o polskiego konsumenta, no to oczywiście warto pamiętać o tym, że cena kawy w kawiarniach są głównie ceny usług. To samo tyczy się oczywiście ceny kawy w sklepach, tam głównie grę mają oczywiście ceny transportu, koszty sprzedaży, więc te ceny kawy nie powinny się jakoś mocno ruszyć. Natomiast może się zwiększyć cena kawy rozpuszczalnej. Cena kawy rozpuszczalnej może wzrosnąć ze względu na to, że ogólnie tej kawy spożywamy więcej w domach, więc popyt na tą kawę w trakcie tego drugiego lockdownu może być większy, a dodatkowo mamy również kwestie fundamentalne. Okazuje się, że główny producent kawy robusty, czyli kawa robusta jest głównie używana do produkcji kawy rozpuszczalnej. W Wietnamie mamy teraz podtopienia, które mogą obniżyć produkcję tej kawy, więc generalnie niewykluczone, że zauważymy wzrost cen kawy rozpuszczalnej. Natomiast jeżeli chodzi o ceny kawy w restauracjach, te ceny prawdopodobnie mogą wzrosnąć ze względu na to, że po prostu rosną ceny usług.
O tym, jak zmieniają się ceny kawy, rozmawiałem z Michałem Stajniakiem, ekspertem XTB. Dziękuję, miłego dnia.
Dziękuję również.